Olsztyńscy uczniowie uczcili ofiary stanu wojennego. Młodzi ludzie wspominali m.in. Marcina Antonowicza, studenta, który zginął w 1985 roku w niewyjaśnionych okolicznościach po zatrzymaniu przez ZOMO. Marcin Antonowicz pozostał synonimem ofiary stanu wojennego. Mimo tego, że w 1985 roku stan wojenny był już formalnie zniesiony, to nadal obowiązywała zwiększona represyjność prawa.
Marcin Antonowicz to taka opowieść o Olsztynie, o tym, jaki Olsztyn był, jaki Olsztyn mógłby być. I bardzo się cieszę, że młodzież dowiaduje się o historii miasta poprzez taką żywą historię, poprzez żywe obcowanie z historią.
Profesorze, jakie znaczenie ma dzisiejsze wydarzenie edukacyjne dla młodzieży, dla tak młodych ludzi?
Przede wszystkim trzeba przypominać. Trzeba przypominać o ważnych wydarzeniach z historii Polski, nawet o tych tragicznych. A 13 grudnia 1981 roku to była tragiczna data. I trzeba przypominać po to, żeby młodzi ludzie nie tylko pamiętali o dacie, ale co się z nią wiąże. Pamiętali o tym, że ludzie, którzy dążyli do wolności, niepodległości, suwerenności, do normalności, zostali podeptani w swoich prawach przez tych, którzy wówczas rządzili, a więc przez reżim komunistyczny, który im tego odmawiał. Te upamiętnienia pozwalają nam zrozumieć, kto był sprawcą, kto był ofiarą, kto był po dobrej stronie, a kto po ciemnej stronie, jakby to nie zabrzmiało bardzo trywialnie, ale naprawdę w tym dniu trzeba pamiętać, że wtedy też był system zero-jedynkowy. Albo jest się za wolną, niepodległą Polską, albo hołduje się temu, żeby Polska dalej była sowiecką kolonią, służącą i realizującą polecenia Moskwy, zwłaszcza w polityce zagranicznej. I wówczas doszło do podeptania tych praw wolnościowych i trzeba przypominać, opowiadać, mówić.
Podczas wydarzenia wręczono nagrodę za udział w pierwszej edycji konkursu wiedzy o PRL-u.
11 olsztyńskich szkół wzięło udział, 90 uczestników, 3 pierwsze miejsca, zacięty bój, potrzebna była dogrywka w postaci egzaminu ustnego. To świadczy o poziomie, ale też i daje taką nadzieję na przyszłość poprzez wiedzę, poprzez zachęcanie do uczestnictwa w tego typu rywalizacji. Zachęcamy do tego, aby poznawać historię PRL-u tutaj w Olsztynie, bo ona jest szczególna. Ona jest związana między innymi z taką postacią jak Marcin Antonowicz.
Dzięki świadomości pamięci historycznej kształtują się narody i ich tożsamość. Historia jest nieodzownym czynnikiem wychowania, a czym dla samych uczniów jest właśnie pamięć historyczna i dbanie o nią.
Jest bardzo kluczowa. Teraz wielu młodych ludzi nie zna historii, nie zna tego, co się wydarzyło nawet te 50 lat temu, tak jak stan wojenny, jak się rozmawia. No i No i no to jest trochę przejmujące. No, powinniśmy popularyzować dalej taką naukę i tak dalej.
Jako, że tak powiem, uczennica tej szkoły bardzo zależy nam na takich historycznych wydarzeniach i często są właśnie takie apele na jakieś dni historyczne, często też na historii gadamy o takich rzeczach, więc to naprawdę też bardzo dobrze na nas wpływa i też na pamiętanie po prostu o tym, co się działo w przeszłości.
Akurat uczymy się w liceum, w którym wiedza historyczna jest stawiana bardzo wysoko. Tutaj, jak widać po tym apelu, często odbywają się takie konkursy, wydarzenia, przedsięwzięcia. Szczerze mówiąc, nasi uczniowie, myślę, że mogę powiedzieć, lubią uczyć się historii. Mamy naprawdę cudownych nauczycieli uczących tego przedmiotu, więc myślę, że na pewno historia i wiedza o społeczeństwie, wszystkie tematy z tym związane są bardzo wysoko stawiane w naszym liceum.
Wiedza historyczna jest istotna, ważne jest pamiętanie o chociażby ofiarach, jak dzisiaj, stanu wojennego. Istotne jest też to, że ta historia jest pielęgnowana i nie zapominamy o tym, a także interesujemy się na co dzień. Jest to dla nas forma rozrywki, kiedy możemy zagłębić się w losy, czy to historii współczesnej, czy wcześniejszej. Jest to po prostu dla nas bardzo ważne.
Obywatelki i obywatele. Wielki jest ciężar odpowiedzialności, jaka spada na mnie w tym dramatycznym momencie polskiej historii.
Przypomnijmy, po północy 13 grudnia 1981 roku na ulice polskich miast wyjechały czołgi, pojazdy opancerzone i wozy bojowe. Zmobilizowano około 80 tysięcy żołnierzy Wojska Polskiego, 30 tysięcy funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej i Służby Bezpieczeństwa. Internowano ponad 10 tysięcy działaczy opozycji, w tym przywódców krajowych i regionalnych władz Solidarności. Wprowadzono godzinę milicyjną, zawieszono działalność wszelkich stowarzyszeń i organizacji, zakazano zgromadzeń, strajków i protestów. Do najtragiczniejszych wydarzeń doszło 16 grudnia 1981 roku podczas pacyfikacji strajkującej załogi kopalni Wujek w Katowicach. W wyniku przeprowadzonej przez ZOMO i wojsko akcji zginęło 9 górników, a kilkudziesięciu zostało rannych. Do dziś nie jest znana dokładna liczba śmiertelnych ofiar stanu wojennego. Szacuje się, że było ich od około 50 do ponad 100. Większość z nich poniosła śmierć podczas protestów, strajków i demonstracji. Stan wojenny został zawieszony 31 grudnia 1982 roku, a następnie zniesiony 22 lipca 1983 roku.